Hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie. Ja i mój szwedzki kubeczek zapraszamy dzisiaj na odcinek, który podpowie Wam, w jaki sposób możecie uczyć się nowych słówek po szwedzku, żeby wchodziły Wam do głowy, a co najważniejsze, z niej szybko nie uciekały. Zapraszam serdecznie. Pierwszą rzeczą, którą chciałabym, żebyście sobie uświadomili, to to, że sam fakt, że rozumiecie dane słowo, nie oznacza, że będziecie potrafili go użyć w praktyce. Hmm? I myślę, że to jest takie przekonanie, które wielu z nas gubi. Hmm? Ponieważ kiedy my czytamy jakiś tekst i część słów rozumiemy z kontekstu, na przykład dlatego, że one są bardzo podobne do słów w języku polskim, albo w języku angielskim, albo w jakimś innym języku, który już znamy. I my te słowa rozumiemy z kontekstu, nie obdarzamy ich uwagą, no bo po prostu je rozumiemy. Ale rozumieć coś to nie jest to samo, co potrafić tego użyć. I dobrym przykładem tego zjawiska są takie słowa, które my dostajemy niemalże za darmo, czyli właśnie te słowa, które są bardzo podobne w języku polskim i szwedzkim. I my je zrozumiemy od razu w tekście, czy kiedy będziemy ich słuchać, prawda? No, brzmią niemalże identycznie, ale z naciskiem na niemalże. I to, co jest bardzo istotne, to to, żebyśmy my potrafili ich użyć. Musimy je obdarzyć jednak uwagą, musimy zwrócić na nie uwagę, musimy je zapisać, spróbować samemu wypowiedzieć, ułożyć z nimi zdanie, w jakiś sposób z nimi aktywnie popracować. One wejdą szybko, bo są podobne, ale ta uwaga musi zostać im podarowana. No bo spójrz na przykład na takie słowo jak engagera sig, które znaczy po szwedzku angażować się, prawda? Bardzo podobnie. Ale jeżeli ty nie będziesz wiedział, że to słowo brzmi właśnie tak, to go nie użyjesz. Zrozumiesz go w tekście, bo jest takie podobne, ale jeżeli go nie znasz, to go nie użyjesz. Będziesz szukał innych słów. Tak samo ze słowem unik, które znaczy po szwedzku unikalny. Bardzo podobne, ale nie identyczne. Jak je zobaczysz, zwłaszcza w szerszym kontekście, to zrozumiesz. Ale musisz się jednak go nauczyć, żeby potrafić go używać. Podobnie ze słowem intressant, interesujący. Ze słowem um, etapp, czyli etap po szwedzku. Zobacz, jak podobnie, ale wymowa jest inna i tutaj w zapisie też mamy to podwójne P na końcu. To są słowa, które serio dostaniesz łatwo, dostaniesz niemalże za darmo, ale obdarz je uwagą.
Druga bardzo istotna kwestia podczas naszej nauki e, nowych słów to uświadomienie sobie, że słowa nie są samotnymi wyspami na oceanie języka. Słowa są bardzo towarzyskie, słowa wchodzą w relacje, mają swoich ulubionych ziomków, z którymi się szlajają po mieście, z którymi lubią spędzać czas. I to jest bardzo ważne, że podczas nauki języka tropić te relacje, jakie słowa mają między sobą. Czyli jakiego przyimka będzie wymagał ten czasownik. Hmm? Jaki czasownik będzie lubił ten rzeczownik? To są wszystko bardzo ważne kwestie, ponieważ one sprawiają, że ty tego słowa jesteś w ogóle w stanie użyć. Bo kiedy ty uczysz się słów z listy i to słowo występuje samotne, niczym taka samotna wyspa, to prawdopodobieństwo, że będziesz umiał, umiała go poprawnie użyć, jest bardzo niewielkie. Właśnie dlatego, że nie wiesz, w jakich relacjach to słowo występuje. Dlatego dużo sensowniejsze jest na przykład układanie z nowymi słowami zdań, całych zdań. Dlatego, że układanie zdania zmusza cię do tego, żeby wytropić te relacje, prawda? Ja Ci teraz tutaj pokażę przykład, żebyś zrozumiał, zrozumiała, o co mi chodzi. Dziękuję po szwedzku to tack. To jest jedno z pierwszych słów, którego się uczymy, prawda? Dziękuję, chcemy komuś podziękować, powiemy po prostu tack. Ale to nie jest jedyna możliwość i wcale nie najczęstsza używania słowa dziękuję. Bo jak sobie pomyślisz teraz już stricte po polsku, jak my tego słowa dziękuję używamy? No to my najczęściej dziękujemy komuś za coś. I tutaj już mamy kumpla dla dziękuję, prawda? Po polsku to jest przyimek za. A po szwedzku, kiedy chcemy podziękować za coś, użyjemy przyimka för. I ty musisz to wiedzieć, żeby móc tą konstrukcję stworzyć, prawda? Więc może dużo sensowniejsze, zamiast uczenia się samego tack, byłoby nauczenie się tack för hjälpen. Dziękuję za pomoc. Tack för maten. Dziękuję za posiłek. Tack för idag. Dziękuję za dzisiaj. Już łapiesz wtedy trzy bardzo fajne, gotowe wyrażenia i przede wszystkim wiesz, że tack łączy nam się z przyimkiem för. Już mamy wytropioną relację. I tak możesz robić z praktycznie każdym słowem, którego się uczysz. I ta relacyjność słów prowadzi nas do tego, że w języku szwedzkim i nie tylko, w każdym języku mamy po prostu bardzo dużo takich stałych wyrażeń. Słowa bardzo lubią łączyć się w stałe związki, które fachowo nazywamy kolokacjami. Czyli to są takie ziomki, które bardzo lubią występować razem.
No i spójrz nawet w języku polskim. My podejmujemy decyzję. Ciemność zapada. Mamy wyrzuty sumienia. Odczuwamy głęboki smutek. Rezerwujemy wizytę bądź umawiamy termin. Wypadki nam się przytrafiają. Wygłaszamy przemówienia. Jest bardzo dużo takich stałych wyrażeń, nad którymi my się totalnie nie zastanawiamy, my po prostu wiemy, że tak jest i takich używamy. Jest wielu językoznawców, którzy twierdzą, że od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu procent słów w języku ma tendencję do tworzenia właśnie takich stałych wyrażeń i my tymi stałymi wyrażeniami operujemy i nie jesteśmy wcale aż tacy kreatywni. To znaczy bardzo duża część użycia języka jest objęta konwencją, to znaczy to zawsze tak będzie, zawsze będziemy to tak łączyć. I to jest bardzo ważna wiadomość dla nas uczących się języka obcego, bo pokazuje nam, jak ważne jest opanowywanie właśnie takich stałych wyrażeń, takich stałych kolokacji i uczenie się słów, nawet nie tyle całymi zdaniami, co właśnie często takimi zestawami, parami, związkami, w jakich one występują. Czyli na przykład podjąć decyzję po szwedzku to fatta beslut. Zarezerwować termin, umówić wizytę to boka tid. Głęboki smutek to po szwedzku en djup sorg. I to jest naprawdę bardzo sensowne, żebyśmy uczyli się słów właśnie w taki sposób, żebyśmy tropili te relacje, żebyśmy tropili te związki, które, tak jak mówiłam, fachowo nazywamy kolokacjami. Więc kiedy uczysz się nowego słowa, zastanów się, w jakim kontekście będziesz mógł, mogła go użyć. To jest często chwila, ale ona sprawi, że Ty już będziesz miała w głowie, miał w głowie takie półprodukty gotowe do użycia. Czyli na przykład masz na liście słowo fryzjer, en frisör. Chcesz się go nauczyć. To zastanów się, w jakim kontekście my tego słowa najczęściej używamy. Bingo! Chodzić do fryzjera, prawda? I to po szwedzku jest gå till frisören albo gå till frissan, tak trochę bardziej potocznie. I kiedy ty uczysz się tego wyrażenia, już masz przyimek i już wiesz, że rzeczownik w tym wyrażeniu występuje w formie określonej. Nie musisz się nad tym zastanawiać. Komunikacja w języku dzieje się bardzo szybko, więc jeżeli masz już takie półprodukty w głowie, gotowe, zapamiętane właśnie w takich zestawach, od razu tego używasz i dzięki temu naprawdę ta komunikacja się usprawnia.
No ale teraz dochodzimy do kolejnego punktu. Jak te wszystkie wyrażenia zapamiętać? Jeżeli już je zapisujesz w pewnym kontekście, tworzysz zdania, masz już te gotowe frazy, no to to jest jeszcze za mało, bo żebyśmy te słowa zapamiętali, te wyrażenia zapamiętali, musimy ich użyć przynajmniej pięć razy, żeby one nam się przeniosły do pamięci długotrwałej, czyli żeby ułożyły się w takich półeczkach w naszym mózgu, z których będziemy mogli na bieżąco korzystać, żeby nie wyleciały. I ja bardzo bym się chciała zachęcić do tego, żebyś, y, oczywiście mamy ten szerszy kontekst, uczymy się całych wyrażeń, tworzymy własne zdanie albo nawet kilka zdań. Fajnie jest sobie to zdanie potem wypowiedzieć na głos, rozsmakować się trochę w tym wyrażeniu, ale w takim mm, procesie utrwalania nowych słów oczywiście bardzo nam się przydają powtórki i bardzo fajnie jest w tym celu korzystać z programów, które mamy. Teraz naprawdę mamy takie możliwości, to jest cudowne. Jest bardzo dużo darmowych programów z fiszkami, które pozwalają Ci tworzyć elektroniczne fiszki. Bardzo często właśnie w pełnym kontekście, że zapisujemy sobie całe zdania albo tworzymy sobie zdania z lukami. Ja chciałam Ci polecić tutaj dwa programy, albo program Anki, albo Learnote, z którego sama korzystam. Learnote to jest mój ukochany program. Ja ucząc się francuskiego właśnie sobie tworzę fiszki w Learnote. Można się tam zarejestrować za darmo, tworzyć sobie takie fiszki i je razem z tym programem powtarzać. I ten program będzie Wam zaznaczał, które wyrażenia macie już opanowane, a które jeszcze nie. I będzie samodzielnie te fiszki generował właśnie w takim porządku, żebyście wszystkie wyrażenia, które są wpisane w te fiszki, zapamiętali. I co fajne, w programie Learnote te fiszki są z dźwiękiem i mają tam również język szwedzki, więc od razu uczycie się, ćwicząc, utrwalając sobie również prawidłową wymowę, co w języku szwedzkim jest bardzo istotne, jak zapewne wiecie. I teraz chciałabym dobić do ostatniego punktu, mianowicie do tego, że dla wszystkich osób, które mają problem z regularną i taką, powiedziałabym, sensowną, przynoszącą efekty nauką słownictwa, przygotowałam produkt, przygotowałam um, kursowyzwanie właśnie na kolokację. I to kursowyzwanie jest zbudowane właśnie na platformie Learnote i jego celem jest nauczenie Was w ciągu czterech tygodni stu stałych wyrażeń, stu kolokacji w języku szwedzkim, tak żebyście mogli wyrobić w sobie nawyk regularnej, krótkiej, ale regularnej nauki i żeby pokazać Wam, jak bardzo takie stałe wyrażenia mogą wzbogacić wam je-, Wasz język i przede wszystkim ułatwić zamienianie myśli w słowa.
I ta forma kursu wyzwania ma być motywująca. Będziemy pracować e, z dnia na dzień. Każdego dnia na platformie Learnote e, będzie opublikowane nagranie wideo, w którym ja pokażę pięć fajnych wyrażeń z przykładami użycia. E, Do każdego dnia dołączona będzie jedna strona A cztery, czyli króciutkie ćwiczenia do tych wyrażeń. Dodatkowo wszystkie wyrażenia będą załadowane w formie fiszek z pełnym kontekstem na platformie Learnote i będziecie mieli również możliwość utrwalania ich razem, razem z tym systemem fiszkowym. Dodatkowo po każdym tygodniu będzie czekał na Was quiz sprawdzający wyrażenia z całego tygodnia. I dodatkowo będziecie mogli sobie wydrukować taką mapę postępów, na której będziecie sobie zaznaczać przerobione dni. Tutaj na końcu będziecie mogli sobie wymyślić jakąś nagrodę, w jaki sposób się nagrodzicie, kiedy dojdziecie do końca. I ta forma wyzwania ma Was właśnie zmobilizować do codziennej nauki słownictwa, ma Wam pokazać, jak robić to efektywnie i może wielu z Was pomóc uzdrowić tą no, często trudną relację ja, nowe słownictwo i pokazać Wam, że naprawdę nie trzeba dużo czasu, żeby uczyć się mądrze, żeby uczyć się efektywnie. No i chciałabym Was zachęcić, żebyście wzięli udział w tym wyzwaniu. Wyzwanie będzie kosztowało sto czterdzieści dziewięć złotych i dostęp do wyzwania można będzie kupić od drugiego listopada do dwunastego listopada. Potem sprzedaż zostanie zamknięta, a wyzwanie startuje czternastego listopada i będzie trwało przez cztery tygodnie, natomiast będziemy pracować tylko od poniedziałku do piątku, weekendy będą wolne. Zachęcam Cię do skorzystania z tego wyzwania. Zapraszam Cię serdecznie. No i mam nadzieję, że nawet jeżeli nie masz ochoty dołączyć do tego wyzwania, to te rady z tego filmu pomogą Ci uczyć się szwedzkiego efektywniej. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Tack för idag!